Ech, no nie. O, chcesz kupić jeszcze dwie? Brakowało dwóch? Skąd mam wiedzieć, że ich nie zjadłeś? <laughs> Nie ulega wątpliwości, że nie jadłeś czekoladek i masz bardzo ładne zęby. <laughs> Wybierz sobie któreś dwie. Przykro mi, że dwóch brakowało. Pakowałam te pudełka w domu, a kot ciągle odwracał moją uwagę. Ojej, muszę przynieść więcej towaru, ale nie mogę stąd odejść. Zaraz, popilnowałbyś mi stoiska? Wiem już, że jesteś bardzo uczciwy, a dziś i tak prawie nie ma klientów. Musisz tylko popilnować czekoladek. Bardzo ci dziękuję.
George chciał tylko wszystkich uciszyć i spokojnie pomyśleć.
O, darmowe próbki!
A, klienci! No proszę! Cztery zielone i osiem różowych.
W dwóch pudełkach.
O, oczywiście! Gdy sprzedam resztę, to koniec. Zamknę stoisko. No już, dobrze. Nie wiedziałeś o tym.
George mógł tylko wrócić do domu. To będzie długi i smutny spacer.
O, to rąb! Małpko!
George czuł się tak źle, że nie chciał nawet kosztować czekoladek.
Hmm, a to co? Jeszcze nigdy nie widziałem niebieskiej czekoladki. Mm, jest przepyszna. Jutro z samego rana idziemy kupić czekoladki.
George pomyślał, że Czesia nie ucieszy się na jego widok.
O nie! To ta małpa, która rozdała wszystkie moje czekoladki!
George chciał uniknąć spotkania z Czesią. Musiał coś wymyślić.
Oj, George, po co ci krawat? Nie chcesz kupić czekoladek? A, może trzeba było przyjść wcześniej.
O, to ty! Hej, przyjdziesz pomóc? Darmowe próbki to był świetny pomysł. Ludzie wrócili po więcej, bo im smakuje. Bierzmy się do pracy. Sprzedaliśmy prawie wszystko i mam mnóstwo zamówień na jutro. Teraz mogę kupić składniki.
George, ty jesteś mistrzem układania. Dzisiaj w domu poukładasz rzeczy w szafkach.
No, to ja idę kupić składniki. Ech, popilnujecie stoiska?
A, co?
Proszę dwadzieścia cztery miętowe, piętnaście różowych i jedenaście białych w szesnastu pudełkach. A potem robi się trochę trudniej. trzynaście niebieskich, osiem zielonych, jedna czerwono-biała.
George!
Wszystko w pudełkach.
George!
Cztery czerwone, pięć białych, sześć niebieskich. dziewiętnaście trójkątnych w kropki i pięćdziesiąt
George!
równo rozłożone w małych pudełkach.